Hej, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina trzy. Witajcie, moi drodzy. Okej, słuchajcie, okej, słuchajcie, czas powolutku ruszać na Undvik, aby dołączyć do Awalacha i czarodziejek, aby użyć mm, słonecznego kamienia. No i rozwalić Eredina w końcu. Ale słuchajcie, zanim to się stanie, jeszcze chciałem sobie przejrzeć zadania, bo z tym to różnie bywa. Racja stanu, co to za zadanie? Spotkaj się z Dijkstrą, Roszem i Talarem w magazynie na obrzeżach portu. Wiecie co? Zróbmy to sobie. Zróbmy to sobie, zanim ruszymy w dalszą drogę. Mamy też zadania dotyczące represji, no ale dobra, zróbmy sobie najpierw to zadanie yy, racja stanu. Zobaczymy. Prawdopodobnie to będzie związane z, z zamachem na Radowida. Tak więc myślę, że yy, zajmiemy się tym. Że zrobimy to.
Wow, ale fajny miecz.
No słuchajcie, spokojnie. Eredin może troszeczkę poczekać. Ten jeden odcinek najwyżej. Okej. Tak więc Novigrad. Gdzie jest ten dziadowski magazyn? Tutaj. Okej, moi drodzy, jesteśmy. A więc dobrze, spotkajmy się z Dijkstrą. Zobaczymy, co on ma nam do zaproponowania. Przy okazji. Sprawdzimy. To za momencik. Okej, tutaj są chyba te magazyny, których, do którego mamy dotrzeć. Jeden z tych magazynów, do którego mamy dotrzeć. Okej.
Nad czym się jeszcze zastanawiasz?
To tutaj?
Skuj tego kurwiego!
Kto tam?
Wiedźmin.
Tam się coś dzieje.
Szef czeka na górze.
Chwila.
Te krótkie chuje zawsze cię oszukają, ale żeby...
Co tu się kurna dzieje?
To ty tam potwora wpuściłeś, bo cię moje...
O co chodzi?
Kurwa, jeszcze jeden nieludź. Cisza! Załatwimy sprawę szybko! Mamy tu takie małe wiedźmińskie zlecenie. Bierzesz?
Jak małe, to może mi się nie opłaca.
Opłaci ci się, o to się nie bój. Tylko załatw to szybko, bo już dość czasu straciłem na tych dwóch. Mają wspólny magazyn, w którym zagnieździł się potwór.
Sam się zagnieździł? Tyś go tam wpuścił. Miał mi łeb urwać, żebyś ty mógł położyć łapę na moich towarach.
Nie odwracaj kota ogonem, kurduplu! Nie obchodzi mnie teraz, kto komu gula czy inną strzygę podłożył. Trzeba się pozbyć potwora i tyle. No to jak będzie, Wiedźminie?
Dobra, zajmijmy się tym.
Zajmę się tym.
Nie zgadzam się! Nieludź będzie z nieludziem trzymał! Zaraz mi tu jeszcze obaj udowodnią, że to nie gul, tylko moja własna babka nieboszczka!
Może to ona. Ja tam się po czwarze nie przyglądałem.
Zamknijcie się, bo jak Wiedźmin potwora ubije, to wam jeszcze kontrolę w magazynie zrobię. To nie będzie konieczne.
Hmm, czy na pewno? Dobra, weźmy sobie to zadanie. Rozejrzyjmy się tu. A Dijkstra chwilę poczeka. To jest Nekker? Serio? To był niby ten wielki potwór?
Dziwne. Nekkery rzadko zapuszczają się gdzieś w pojedynkę.
No właśnie. Jednym cięciem to załatwiłem. No bez przesady.
I co, załatwiłeś potwora?
Tak.
Wiedziałem, że najszybciej będzie Wiedźmina nająć. I co, udało ci się ustalić, skąd się tam wziął?
Umawialiśmy się, że mam zabić potwora, a nie prowadzić dochodzenie.
Tak, ale gdybym nie musiał się babrać już w tej sprawie, dorzuciłbym coś ekstra. To dla ciebie. A my idziemy do garnizonu porozmawiać z kapitanem. Już on ustali, o co w tym wszystkim chodzi.
No dobra. Ważne, że zadanie za nami. Eee, Okej. Wróćmy sobie do e, racji stanu. Tak więc lećmy, lećmy. Aż jeden cały punkt doświadczenia za to dostałem. I sześćdziesiąt koron.
Powiesz wreszcie, o co chodzi?
Dobra, rozejrzyjmy się.
Jak przyjdzie Jeśli...
Tu na górę musimy iść bodaj.
Skoro nie chcesz gadać, to chociaż...
O, jest cała ekipa.
Wiedźmin. Wreszcie. Jesteśmy w komplecie.
Mhm, raczej w dupie. Po co nas wezwałeś? Radowid siedzi na statku jak siedział, a tam go nie dorwiemy, mówiłem przecież.
Spokojnie. Wpadłem na pomysł, jak go wyciągnąć na suchy ląd. Ale po kolei. Zacznijmy od wyznania grzechów. Wygadałem się z planem przed Filippą Eilhart.
Mea culpa.
Brawo, kurwa, brawo. Dobra, nic takiego się nie stało. Mości czarodziejka nie uprzedzi go przecież. Więcej, najchętniej pomogłaby nam go zabić. Oczywiście nigdy się na to nie zgodzę, ale Filippa mnie zainspirowała. Moja muza.
Zainspirowała do czego?
Cierpliwości, zaraz przejdę do meritum. Geralt, dobrze kojarzę, że Radowid zlecił ci odnalezienie Filippy?
Zgadza się.
Hmm, ale jedyne, co im się udało wtedy znaleźć, to jej kryjówka. Do czego zmierzasz?
Możemy wykorzystać Filippę. Bez jej udziału, za to z twoją pomocą. Radowid spodziewa się przecież, że przyniesiesz informacje na jej temat. Wystarczy, że wspomnisz imię Filippy. Powiesz, że wpadłeś na jej trop.
A on połknie haczyk, spławik i jeszcze kawałek wędki upierdoli.
Talar pozostał talarem, bez dwóch zdań.
Załóżmy, że Radowid mi uwierzy, co wcale nie jest takie oczywiste. Co dalej?
Powiesz mu, że znalazłeś kryjówkę Filippy. W jakimś miejscu, w którym łatwo zorganizować zasadzkę. Sugestie?
Most na Wyspę Świątynną. Zabudowany. Dużo zaułków, bram. Łatwo go odciąć od reszty miasta.
Dobry pomysł. Podzielę swoich ludzi. Połowę postawię na jednym końcu, połowę na drugim przy bramie, a na środku wes z solidną kuszą.
Widzisz, Geralt? Jedyne, o co prosimy, to żebyś zaprosił Radowida na przechadzkę, przyprowadził na most. A my zajmiemy się resztą. To jak? Wchodzisz w to?
Chodzę.
Wchodzę. Tylko co po zamachu? W mieście będzie gorąco. Trzeba będzie gdzieś przeczekać.
Już o tym pomyślałem. Pamiętasz teatr Madame Iriny? Stoi teraz opustoszały. Nikt tam nie zachodzi. Będziemy tam na was czekać. Z Talarem.
Czekać? Co, nie chce się wam nadstawiać własnych karków?
No nie o to chodzi. Widzisz, mamy z Dijkstrą wiele zalet. Ale do bicia to się nadajemy jak na konkurs piękności.
Spokojnie, Geralt. Moi ludzie są zaprawieni w boju, poradzą sobie. Tylko podprowadź im króla.
Zrobię co mogę. Gdzie teraz cumuje jego okręt?
Za rogiem w nowigradzkim porcie. Obyś zastał Radowida w dobrym humorze.
Filippa się temu wszystkiemu pięknie przygląda.
Musimy oczyścić most.
Moi chłopcy się tym zajmą.
Dobra.
A co ze strażnikami ze świątyni?
Ruszajmy do Radowida w takim razie.
Nie zlecą się, jak usłyszą walkę?
Mamy tu.
Filippa? Co tu do cholery robisz?
Mhm.
Geralt, nie zadawaj pytań, na które znasz odpowiedź, bo wychodzisz na głupka. Podsłuchiwałam wasze obrady, oczywiście. Z wielkim zainteresowaniem i lekkim zdziwieniem.
A co cię tak zdziwiło, jeśli można wiedzieć?
Wasza naiwność. Naprawdę myślisz, że Radowid da się nabrać na taki ordynarny wybieg?
Hmm.
Może być ciężko, ale jakoś sobie poradzę.
Cóż, mam nadzieję, że nasze starcie z Dzikim Gonem potraktujesz poważniej, jeśli w ogóle dożyjesz.
Filippa, po co mi to wszystko mówisz? Tak się o mnie troszczysz?
Nie, tak mi zależy, żeby Radowid zginął. Nie chcecie, żebym wam pomogła. Trudno, ale przynajmniej tego nie spieprzcie. Masz, weź to.
Pierścień. Rubin z wyrzezanym redańskim orłem.
Należał do Wizimira, ojca Radowida. Jeśli mu to dasz, uwierzy, że mnie złapałeś. Może ci nawet zaufa.
O.
A jaki jest haczyk?
Nie ma żadnego.
Za dobrze cię znam, Filippa. Ty zawsze coś knujesz. Zawsze próbujesz upiec dwie pieczenie na jednym ogniu.
Tym razem wystarczy mi jedna. Głowa Radowida. Powodzenia, Geralt. Przyda ci się.
Hmm. No dobra, ciekawie, ciekawie. Dobra, ruszajmy na ten cholerny chęd... cholerny chędeżony, chędożony jachcik, okręcik. Oj. Ale że koleś jest w Novigradzie?
Twarzy to jesteś niepodobny do nikogo.
Naprawdę? Już by się spodziewał. Chyba tam stoi. Ja widzę ten... Widzę tą łajbę. Dobra, musimy wejść tam głównym wejściem. Spokojnie, jak gdyby nigdy nic. Dobra, wybawmy Radowida z jego bezpie- bezpiecznej kryjówki. I to może nie być łatwe. Naprzód, naprzód, moi drodzy. Pytanie, pytanie tylko jak tam wejść.
Gaci jakiś taki
E, myślę, że bez problemów mnie powinni wpuścić.
Pięknie.
A, dobra. Tu jest. Powinien być pomost zaraz na lewo. Tak, to jest ten okręt flagowy. Ra- Radzia. Siema ludziska.
Wiedźmin Geralt, czego chcesz?
Audiencji. Mam nowe informacje o Filippie Eilhart.
Oddaj broń. I za mną.
No.
Wasza wysokość, Wiedźmin. W sprawie Filippy Eilhart.
Obyś tym razem miał coś lepszego niż magiczne kryształki.
Wiem, gdzie ona jest.
Być może. A być może chcesz mnie oszukać, jak inni.
Jestem profesjonalistą. Dbam o swoją reputację. Nie przychodziłbym do ciebie z pustymi rękoma.
Pierścień mojego ojca. Filippa stemplowała nim swoje dekrety i rozsyłała po Redanii jako słowo króla. Gdzie ona jest?
Pod twoim nosem, królu. W Novigradzie. W domu na moście prowadzącym na Wyspę Świątynną.
To czemu jej do mnie nie przyprowadziłeś?
Żeby kogoś przyprowadzić, trzeba go najpierw złapać. A ja tylko ją wytropiłem. I wykradłem jej pierścień na dowód.
Bałeś się?
Nie. Po prostu wiem, że chciałby się dopaść sam. Własnoręcznie.
Pójdziesz tam ze mną. Hubrecht! Zwołaj ludzi!
Ilu?
Wszystkich.
Uuu. Będzie ostro. Coś czuję, że się zapowiada ostra rąbanina. O.
No i? Gdzie ta Filippa?
Tak jak mówiłem, w domu na moście, bliżej drugiego końca.
Postawcie barykadę, żeby nikt nam tu nie wlazł. Nie chcemy niewinnych ofiar. Ani świadków. Damian, Jołke, Egbert, Frek, Kasper. Zostaniecie tutaj. Macie pilnować tyłów. I zabić Wiedźmina.
Hmm, życzę powodzenia.
Nie wiesz, gdzie dokładnie ukrywa się Filippa. Beze mnie.
Nie bój się. Poradzimy sobie. Oczywiście z twoją pomocą byłoby łatwiej, ale irytujesz mnie już. Za dużo wiesz. Za często wchodzisz mi w drogę. Drażni mnie twoja arogancja. Zabijałem za mniej. Za mną!
Na serio? Myślę, że sobie dadzą radę ze mną. Banda fagasów.
Twoje ostatnie słowo?
Hmm.
Odbić Wiedźmina, potem na Radowida.
Dobra, chodź ta. Jak zwykle... Jak zwykle niebieskie pasy w odpowiednim momencie. Wow!
Chodźcie! Okej.
W porządku?
Mm, dzięki za pomoc.
Plan poszedł się jebać. Trudno, będziemy improwizować. Za mną, Geralt. Trzeba dopaść Radowida, zanim przyjdą posiłki.
Dobra, do boju, moi drodzy. Wow! Dobra, olać ich. Drogi panowie. To jest. Uła. Co ty nie powiesz? Dobra, pan, panie łucznik już nie będzie potrzebny? Dobra. Zarąbaliśmy ich trochę. Poszło sprawnie. Oby tylko Cwelas nie spierdolił.
Otwierać! Rozkazuję otworzyć drzwi!
No, Filippa.
Hmm, wystarczyło poprosić.
<laughs> Uuu.
No, to wyrównaliśmy rachunek. A to tak od serca.
No i pięknie.
Wybaczcie, nie mogłam sobie odmówić tej przyjemności.
Jak ona... Skąd? Skąd, kurwa?
Podsłuchiwała nas. Wtedy w magazynie.
Co? I nie pomyślałeś, że warto nam o tym powiedzieć?
Chłopcy, na dyskusję czas będzie później. Radowid nie żyje, mniejsza z tym, z czyjej ręki misja wykonana. A teraz spieprzajmy, bo za minutę będzie tu gęsto od Redańczyków.
Chodźmy.
No dobrze. Ach, miło było zobaczyć, jak ten skurwiel kona.
A tylko pytanie, co teraz?
No i co? I co? Udało się?
Udało. Chociaż nie wszystko poszło wedle planu. Ale o tym potem. Wpierw muszę się napić i wznieść toast.
Za północ! Za Temerię!
Za Temerię!
Za Temerię, kurwa!
Za Temerię. To co teraz, Roche? Partyzantka przeciw czarnym?
Nie. Wojna się właśnie skończyła.
Słucham? Chyba o czymś nie wiem.
Yy, zgadza się. Widzisz, jutro w południe dowódca Armii Środek podpisze w imieniu Emhyra zawieszenie broni, którego treść ustaliliśmy z Dijkstrą.
Czyli wtedy, w Velen, kiedy wpadłeś w ręce trolli.
Wracałem z ostatnich negocjacji, zgadza się. Emhyr zatrzyma Aedirn i Lyrię, ale w zamian za zaprzestanie partyzantki i głowę Radowida wycofa się z Temerii.
Która zostanie lennikiem cesarstwa.
Ale z niezależną polityką wewnętrzną, sądownictwem, administracją, wojskiem. Gdybym był poetą, powiedziałbym, że srebrne lilie zakwitną w promieniach wielkiego słońca. Ale nie jestem, więc powiem tyle, Geralt. Inaczej się kurwa nie dało.
Hmm. No i słuchajcie, w ten sposób ratowaliśmy Temerię. Chociaż właśnie tego się obawiam.
Nie znacie Emhyra. Wykiwa was. Ogra jak dzieci.
O, nie bój się. My też mamy łeb na karku. Dijkstra na przykład.
Jeśli to, co się ma stać, stać się musi, niechby przynajmniej stało się niezwłocznie. Gdyby ten straszny cios mógł być sam w sobie wszystkim i końcem wszystkiego.
Że co?
Macbeth, akt pierwszy, scena siódma. <laughs> Zawsze chciałem to zagrać, ale obsadzali mnie w roli halabardnika. Geralt, zapomnij, co ci powiedział Talar. To nieaktualne. Nie będzie żadnego paktu z Nilfgaardem. Redania będzie walczyć pod moim światłym przewodnictwem, aż wygra. A kiedy wygra, połączy całą północ, łącznie z Temerią.
Ja, jak to? Nie tak się umawialiśmy.
Zgadza się. Umawialiśmy się, że za cenę jednego królestwa oddamy Emhyrowi całą resztę. Ale to nie był dobry interes. Więc nie ubijemy targu.
Ty dwulicowy sukinsynu. Nie pozwolę na to!
Akurat ty, Roche, powinieneś zrozumieć, że nie mam innego wyjścia.
Niby dlaczego mam cię zrozumieć?
Bo też jesteś patriotą. Geralt, ciebie to nie dotyczy. Możesz odejść. I szerokiej drogi życzę.
Nie pozwolę ci ich zabić, Dijkstra.
Trudno. W takim razie zginiesz razem z nimi. Zabić ich!
No cóż.
Nie właźcie mu pod miecz!
Ty, kolego, chyba za bardzo biegasz.
No dalej!
Słuchajcie. Ech, no cóż, Radowida może i nie ma, ale jest Dijkstra. Oż ty. Dijkstra, chodź tu. Pamiętasz, jak torturowałeś Jaskra?
Wiedźmina! Nie trzeba było mnie prowokować!
Bodaj w zimie to było. Ups. No i trudno.
Ożeż, kurwa, ja pierdolę.
Blisko było. Naprawdę blisko.
To jeszcze nie koniec. Dijkstra pewnie kazał swoim ludziom zamordować posła, który ma jutro jechać do Nilfgaardczyków. Trzeba temu zapobiec.
Wybaczcie, ale to już beze mnie, bo...
Żygasz polityką. Rozumiem. Wpadnij do Wyzimy, jak już będzie po wszystkim. Podejmiemy cię z honorami.
Liczę na to, moi drodzy. Okej, moi drodzy. No, teraz trzeba byłoby się stąd wydostać, co nie? Okej. Ale najpierw musimy dokończyć wątek główny, aby ruszyć do zadania z dodatku. No, może dałoby się tędy przejść. Chociaż nie, czekajcie, tam były drzwi. Więc musimy się udać na Undvik. To zadanie było naprawdę przydatne. Chociaż słuchajcie, nie, nie co dzień jednej nocy zabija się dwóch władców Redanii. Znaczy, jednego niedoszłego.
God damn it. A tu jest zejście, dobra. No i bardzo ładnie. Żeśmy się stąd wymknęli. Dobrze, moi drodzy. Zerknijmy sobie, gdzie jest... Albo dobra, wiecie co, myślę sobie, myślę sobie, że to jest świetny moment na to, żeby zakończyć ten odcineczek. No cóż, moi drodzy, na Undvik ruszymy już następnym razem, a tymczasem cóż, mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Dziękuję wam za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje. Nie zapominajcie o playlistach w prawym górnym rogu. No i cóż, na razie, cześć i czołem, ciao, do następnego.